Myślę, że nikt chyba nie jest na to gotowy. Ja raczej mówię o tej sytuacji stricte mm, stanowej, nie? Jak wróciłam po American's Got Talent, że to było takie wielkie boom wtedy. I to, wiesz, to totalnie nie było zaplanowane, to się wydarzyło tak o po prostu i nagle, wiesz, zaczęłam otrzymywać D M od różnych ludzi, których w życiu, wiesz, nie pomyślałam, że mogę dostawać i, i nagle, wiesz, cała Polska o tobie gada i to jest takie dosyć insane, ale, mm, ale to było, no tak, to było dosyć szokujące.
Mhm. Właśnie.
Pamiętam ten moment, jak wracałam z, właśnie z, z L A i, mm, i byłam taka, wiesz, zmęczona po prostu po, nie wiem, szesnastogodzinnym locie i wiesz, i przyleciałam do, do Warszawy i po prostu czekali na mnie fani i czekało paparazzi i wszyscy i mówię: Boże, jakby what the hell's going on in this country?
<laughs>
Więc, więc tak, ale bardzo miło to wspominam. Mm, i, i tak. <laughs>
Miałaś jakieś takie przygotowanie do tego? Czy ktoś cię przygotował?
Wiesz co, nie do końca. Myślę, że to jest właśnie taka rzecz, że na to chyba nie do końca jesteś w stanie się przygotować. Możesz sobie później gdzieś tam ogarniać to wszystko i być trochę in the middle of it i wiesz, i gdzieś tam próbować sobie to wszystko mm, układać, ale chyba nikt nie jest nigdy gotowy, nie? I raczej to nie jest rzecz, którą możesz zaplanować.
Mhm.